Wołsona spotkałem przyjemnie, bardzo ma- miło, że w Karpaczu. Zapraszam.
I jak się tutaj żyje w Karpaczu? Fajnie?
No ja jakoś żyję, jeszcze nie zabili mnie. Harley'e były ostatnio, szkoda, nie?
Zlot był, nie?
No.
No wiem, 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 słyszałem.
No. W garażu mi tam trzy Harley'e stały, daliśmy czadu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Wołek T V. Dzisiaj znajdujemy się w Karpaczu. Fajnie tu jest, podoba mi się tu. Te wszystkie domki takie jednak ma to swój klimat i też warto tu przyjechać, też jest spoko. Bardzo mi się podobają te kwiaty tutaj w oknach. Ludzie sobie wystawiają kwiaty i, i prawie w każdym domku są takie kwiaty i się zastanawiam, czy wy wszyscy byliście tacy jednomyślni, żeby to zrobić. Jesteśmy pod pensjonatem Jawor, czekamy na mojego kolegę i za chwilę wyruszamy zwiedzać, podziwiać. Dobrze też, że jest taka okazja, żeby wyjechać z domu, bo nie palę papierosów drugi dzień i takie miejsce mnie chociaż będzie odciągać od tej myśli, od myśli zapalenia papierosa. Chciałem wam powiedzieć, jestem w szoku. Ja wiem, że trudniej by było wejść niż wjechać, ale jednak chyba dla mnie... Co ja pierdolę? Ja jestem taki osrany, że chuj. Mi się wydaje, że to się zaraz zapadnie wszystko. I runiemy w dół! Tu słabe podejście. O, kurwa, Natala, ja pierdolę, jakieś żarty.
No przecież mówiłam ci, że takie coś jest.
Dobra, zrobię wam przebitki, bo to jest jakiś hardcore.
Teraz to jest ostatni rok. Przygotuj się do wyskoku.
Takiego wyskoku. I powolutku sobie wchodzimy na górkę, chillujemy, oglądamy, yy, sprawdzamy, zaglądamy, jak zwykle.
I co tam, Michał, jak ci się podoba wycieczka?
Zajebiście.
Fajnie?
Bardzo fajnie.
Jak myślisz, uda nam się wejść tam na górę?
Jak się wchodziło, jak się wchodziło po drabinie w Kinderbliku, to tam też wejdziemy.
Co? <laughs> Już niedaleko.
Na, na tej wysokości to każda
A kto teraz wybierał miejsce?
Jakie wy?
A wy? Wybrał tą ścieżkę?
On
trzydzieści stopni.
Było mega ciężko tutaj wejść, ale się udało. Śnieżka zdobyta w tym roku. Idziemy tam na górę?
Jeszcze wyżej?
No. Jak suseł.
Tylko cierpi na bez... O, o, dużo masz.
Ludzie to opanują wszystko. Nie ma dla nas rzeczy niemożliwych.
Tam było wejście z tamtej strony tego budynku. To jest ten zamknięte jest.
Tu bardzo nie do...
No i co? Nie będziecie mieli batonika. Nie będzie.
Lody kola, to właśnie... To mi się podoba, lody kola. Można tutaj kupić browarka? Co ty? Pijemy takie coś? Słyszysz to?
Puszka piwa dziesięć złotych.
Nie, nie, chyba żartuję.
No.
Puszka piwa dziesięć złotych? Piwo dziesięć złotych w puszce? Chyba sobie żartujecie. A ja dalej nie palę papierosów.
Zobaczymy jak długo.
Nie, już nie będę palił. Bo jak, jak już jeden dzień to był naj... pierwszy dzień był najgorszy. Teraz to już będzie z górki. Powolutku schodzimy już na dół. Patrzcie, jakie widoki za mną. Idziemy na pierogi. Co nie? Kalorie spalone. Więc można się najeść. Patrzcie.
Ciężko się szło tym trudniejszym szlakiem i tam na górze to sobie tak myślę, kurwa, ciekawe czy tu wjeżdża jakaś taksówka, bo chętnie bym się taksóweczką powiózł na dół, ale... Ciekawe jak ten gościu wjechał tym samochodem tam, nie? Tędy?
No tędy.
No bo w sumie tędy fajnie by się jechałoby się. Jakimś terenowym tędy można by było normalnie wjechać.
No przecież towar też musi jakoś przywieźć.
Jaki towar? Aha!
Do sklepu.
No faktycznie, raczej kurwa takie malutkie Chińczyki nie chodzą z plecaczkami, kurwa, z konserwami tam na górę. W dalszym ciągu idziemy tutaj szlakami. Michał, gdzie idziemy teraz?
Nie wiem, przyznam się, yy, pomyliłem trasę, ale najpierw będzie grzaniec, a potem będą pierogi. Ja bym chciał się przyznać do błędu. Yy, ja zapomniałem wykupić bilet, żeby tu wejść.
Nie!
To poważnie, jestem tu nielegalnie dzisiaj.
Nie. Dobry trop. Będziemy jedli pierogi. Ale chyba na dworze, co?
Anielskie danie, to nie. Płatki ziemniaczane. Mają łyżkę? Mielonego nie chcę, bo mamy w samochodzie.
<laughs> Moja dieta legła w gruzach właśnie.
A ze smalczykiem są. Mm.
No.
Mieliśmy takie ciastka hity.
Ale dobra.
Mhm.
A bo ja taki głodny.
Nie, dobre. Dobre są. Dobre są, naprawdę. A ty to, to talerz też weźmiesz?
Bolą mnie już nogi troszkę, ale dla tych widoków warto było się troszeczkę pomęczyć. Jest mega super. W dobrym miejscu zawsze dobrze smakuje. To jest prawda. Nie jestem alkoholikiem. Napisz w komentarzu, czy myślisz, że jestem alkoholikiem, czy nie. Gdzie idziemy?
Drogą letnią. Tu. Chyba że chcecie tą. Ale to jest tą, gdzie my pójdziemy, to jest droga dla prawdziwych mężczyzn.
Czy, czyli idziemy nią, tak?
Kobiety którędy?
A kobiety bierzemy ze sobą.
No.
Ja nie wiem, czy uda się dobrze uchwycić to wszystko kamerą, ale tak naprawdę jest tu tyle fajnych przebitek, że ja już zwariowałem. Materiału mam dużo. Powiem wam, że jest tutaj dużo lepiej na tym szlaku yy, niż na tej Śnieżce tak naprawdę. I sobie idziemy taką dróżką, która też robi fajne wrażonko. Niby bolą cię nogi, niby jesteś zmęczony, ale patrząc na to wszystko, co tutaj jest wokół nas, nie odczuwasz tego zmęczenia. Jeszcze tak podejrzewam, że to wszystko zejdzie dopiero jak już będę leżał w łożu moim. Pięknie! Zróbmy sowę. Jakaś chora. Przeszłem dzisiaj dwadzieścia kilometrów i w tym momencie kończę ten film w tym miejscu. Także mam już dość. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał Wołek T V. Nogi to mi odpadają.
Vlog wołsona, vlog wołsona, vlog wołsona.
Jeszcze raz teraz.
Mieszkam w lasach, gdzie grudniową porą mgła nad doliną. Słychać dzikie zwierzęta, jak gdzieś za domem idą. Tutaj, gdzie prości ludzie na kolanach plewią skalniak, nie myśląc o pieniądzach, myślą czy siano w stajniach. Mów jaka prawda, ludzie w drewnianych domkach, nie znając smogu miasta.
Nie, nie. Wow.
Mów jaka prawda, drewniany krzyż nad drzwiami, oni nie chcą wpuszczać diabła. To moje szajer, poznaj duchy tych gór. Kiedy zasypia słońce, słyszę, jak mówią znów.
Ja.
Mieszkał tu stary lud, znający wojny chłód. Gdy Hitler do nich strzelał, przed oczami mieli mur.
Właśnie te.
Mieszkam tu, jak po horyzont, pasmo tych gór, gdzie starzy ludzie palą w piecach, na dworze mróz. Sam nie wiem, ile wytrwam tu, może niedługo już zarobię jakiś hajs, kupię coś, wołek wrzuć na luz. Nie po to płyniesz, aby tonąć tu, nie po to widzisz, aby zasnąć znów. Duchy tych gór, duchy tych gór, duchy tych gór, duchy tych gór.